Dzień dobry. Korzystając z pięknej pogody, wybiegłam, żeby pokazać wschodnią elewację Zielonej Ściany, o której był mój poprzedni film. Jest to elewacja od strony zabytkowego parku i głównej drogi dojazdowej. Jak widać, ściana ma około dwa i pół metra wysokości. Porastają ją rośliny cieniolubne. Jest dużo bylin, które w tej chwili są w fazie uśpienia, natomiast widać pojedyncze krzewy. Ciekawostką jest dąb, który wyrósł na szczycie. Prawdopodobnie wiewiórki przyniosły żołędzie i tak już tutaj został. Ponieważ była to ściana badawcza, dlatego układ kompozycyjny roślin nie miał wielkiego znaczenia. Liczyła się przeżywalność konkretnych gatunków i odmian. Gdy nadchodzi wiosna, ściana staje się rajem dla ptaków i owadów. Dlatego bardzo chciałabym ją pokazać właśnie w fazie, gdy budzi się do życia. Zapraszam zatem i do zobaczenia.